Siemanko, widzowie! Widzowie, siemanko! No dobra, nie robimy sobie jaj teraz. Widzowie, przepraszam, że nie nagrywałem, po prostu byłem na wyjeździe, nie? I no jak widzicie za mną, no tutaj, dobra, nie będę spoilerować tutaj, ale czekajcie, muszę się tak ustawić, o. Za mną, no jest, no już możecie widzieć te strzałki tutaj, ale widzowie, no przed tym zostawcie
Subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też. Jak udostępnicie ten film dalej, też będzie bailando. A jak tego nie zrobicie, to nawiedzą was duchy w nocy. Więc ja bym wam radził zasubskrybować.
Co to było? Dobra, nieważne. Ale widzowie, no zostawcie suba. Oj. A my teraz tutaj przechodzimy, uwaga widzowie. Pam, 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 pam! Patrzcie na to. Udało mi się naprawić BROOKHAVEN, widzowie. No więc jestem tutaj żołnierzem. Udało mi się naprawić BROOKHAVEN i no nie będę w więzieniu. Także no napiszcie w komentarzu, widzowie, w ogóle, bo byłem na wyjeździe, więc dlatego nie nagrywałam, widzowie. I ja nie mogę. I dlatego nie nagrywałem, więc widzowie, no napiszcie w ogóle w komentarzu, czy chcecie shortsy, bo no shortsy, no to jak chcecie, to będę nagrywać, pewnie większość z was chce te cringe'owe shortsy. Dobra, ale widzowie, my nie przedłużając przechodzimy już do materiału, także my jedziemy. A co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy, no, dzisiaj... O, jak zadriftowałam. Dzisiaj widzowie, no ten, no ogólnie będę sam na Brookhaven. Ty dosłownie tutaj nikogo, a nie, ktoś jest. Dobra. Widzowie, dzisiaj będę znaczy, no może ten, ktoś do mnie dołączy, ale będę na BROOKHAVEN i Uuu, i dzisiaj będziemy no sobie tak gadać. No ale nie będziemy tak gadać tylko, bo widzowie, wiem, że wy bardzo lubicie tą serię, więc ej, w ogóle, no, wiem, że jaka Sofia okradł, to jest twój safe, co to jest? Widzowie, wiem w ogóle, że ja mam zamknięty dom, ktoś się pewnie przez te śpiwory dostał. Widzowie, wiem, że wy kochacie, po prostu kochacie, widzowie, jak nagrywam dla was sekrety z BROOKHAVEN. Ostatnie filmy miały po jakoś 2000 wyświetleń. Same filmy, nie shortsy. No to o shortsach nie wspomnę już, bo shortsy to może mają z 18 tysięcy. Ale dobra, nieważne. I widzowie, wam się bardzo spodobała ta no nie, no jakiś śpiwór. Widzowie, wam się bardzo spodobała ta seria, więc... Hoja, co to jest? Widzowie, wam się bardzo spodobała ta seria, więc no napiszcie, znaczy, co ja już gadam, ja już świruję sam. Widzowie, no wam się spodobała bardzo ta seria i widzowie, więc dzisiaj może jeszcze mi się uda nagrać dla was sekrety z BROOKHAVEN. Wiem, że wy to bardzo lubicie, więc widzowie, no jak pod tym filmem, znaczy zostawcie subskrypcję i napiszcie komentarz pod tym filmem, chcę sekrety z BROOKHAVEN, to wtedy już na pewno będę wiedzieć, że chcecie sekrety z BROOKHAVEN i dzisiaj może mi się uda nagrać, może nie, ale pewnie tak, więc no napiszcie w komentarzu, że jak chcecie sekrety z BROOKHAVEN, że chcę sekrety z BROOKHAVEN, a przypnę wam na pewno serduszko i jeszcze zostawcie subskrypcję, to będę też wiedział, więc no tak, widzowie. Więc no dzisiaj może będą sekrety z BROOKHAVEN, ja już tutaj się rozgadałem, więc ich dobrych. Mam takie sekrety, na przykład update 25 chyba, jeszcze nie wiem, ale no będą na pewno takie sekrety fajne. I to będą takie mocne sekrety, o których ja nawet nie wiedziałam, a uwierzcie mi, widzowie, ja wiedziałem, ja już widziałem, Czemu? Jak to wygląda? Co to jest? Widzowie, jakie to jest straszne. Patrzcie na moje ręce. Co to jest w ogóle? Ej, dobra, nie, ja już nie myję tych rąk. Ten. Co ja chciałam powiedzieć? No, widzowie, ja nawet tych sekretów nie znałem. Szczerze mówiąc. A ja, uwierzcie mi, ja znałem bardzo dużo sekretów z BROOKHAVEN. No, sami widzieliście na kanale, ile ja znam sekretów. Kurczę, ja sobie teraz tak oglądam na moim telewizorze moje stare odcinki. I jak ja patrzę na mojego baconika, widzowie, to są takie, to mi się robią takie wspomnienia. Czy ktoś tu jest? Nie no, kto jest? No. Chciałem mu dać bana. Widzowie, jak mi się patrzy, takie wspomnienia, baconik, widzowie. Taki baconik. Widzowie, napiszcie w komentarzu jeszcze pod tym filmem, czy chcecie odcinek, że jestem na BROOKHAVEN baconikiem, a na pewno to zrealizuję, widzowie. Zostawcie łapkę w górę jeszcze, znaczy... <clears throat> Sorry, sorry, nie musicie zostawiać, jak się wam nie podoba film, ale jak się wam podoba, no to łapka w górę może być. No, nie wiem. Ja was tam nie zmuszam do zostawienia łapki w górę, tak jak ci inni youtuberzy i tak dalej. Ja was tylko proszę o subskrypcję, widzowie. Więc tak, nie. Ale no napiszcie, widzowie, ale nie, ja sobie teraz oglądam i takie wspomnienia normalnie. Aż się wzruszyłem od tego, nie? Takie wspomnienia, widzowie. Baconik na BROOKHAVEN. Nie, ja to muszę zrobić tą serię, widzowie. Proszę napiszcie w komentarzu, czy chcecie ten 20, nie, czy chcecie cały dzień na BROOKHAVEN, baconik albo cały odcinek, bo naprawdę to są dla mnie takie wspomnienia, widzowie. Baconik, nie, ja muszę to zrobić, widzowie. Ja muszę zrobić, widzowie, napiszcie serio w komentarzu, czy chcecie tego baconika, bo widzowie, ja bardzo bym chciał nagrać baconika, widzowie, ale to zależy od was, czy wam się będzie podobać, czy nie. Ale nie no, baconik to są takie wspomnienia. Ja muszę to zrobić, widzowie. Ja teraz sobie oglądam te odcinki i serio dosłownie, dosłownie, nieważne, że mnie tam muli, tak, ale baconik to jest największa radość chyba. To jest największa, baconik to jest chyba największa radość, widzowie, w ciągu mojego całego kanału, a ja no już nawet nie wiem, ile prowadzę kanał. <laughs> XD. Widzowie, napiszcie też w komentarzu, czy mam montować filmy, bo mam kilka pomysłów na montowanie filmów. No a no, kiedyś was o to pytałem, ale chyba zacznę montować filmy, bo jak będę montować filmy, to będzie.
XD. Jak będę montować film dla was lepiej i dla mnie lepiej, czy no będę musiał się trochę poświęcić. Ale dobra, my sobie wyjmijmy kaskę. O, proszę bardzo. I widzowie, baconik. Baconik to są takie wspomnienia. Money, money, e, e. Money, ni. Także no widzowie, co ja powiedziałam? Już zapomniałam. Baconik. Przepraszam, że gadam przez to, przez praktycznie pół odcinka. Ale no, baconik to jest dosłownie, dosłownie baconik. Jak ja będę baconikiem, widzowie, to będzie taki. Nie, nie zaadoptuję cię. Nara. Baconik to będzie taki content, widzowie. Dobra, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, udostępnijcie ten film dalej, to już będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję, ja się z wami żegnam, także.